Cześć, witam Was w moim podsumowaniu drugiego odcinka czwartego sezonu Agentów Tarczy. Jak zwykle przestrzegam, ponieważ są to moje wrażenia, będę tutaj dyskutował o scenach z serialu, więc wszystko jest kompletnie spoilerowe. Zanim jednak przejdę do tej spoilerowej części, powiem, że agenci póki co dalej nie zaskakują, jakoś nie powalają na kolana, nie powodują, że jest to najlepszy serial, jaki w życiu widziałem, ale w miarę intrygują, dają podwaliny pod ciekawe wątki, które oczywiście można potem kompletnie spieprzyć, ale póki co daję im kredyt zaufania jeszcze ten jeden raz i póki co na tyle przykuwają moje zainteresowanie, że chętnie będę śledził kolejne odcinki, żeby zobaczyć, jak te wątki się rozwijają. Także rewelacji nie ma, ale jest wystarczająco ciekawie, żeby serial śledzić, podobnie jak było w sezonie. Mając to z głowy, przejdźmy do omówienia już konkretnych wątków. Drugi odcinek zaczyna trochę rozbudowywać te ponadnaturalne, mistyczne elementy, oczywiście idąc w parze z doktorem Strange'em, i to się bardzo chwali. Kiedy na początku pojawiła się ta gromadka duchów, byłem trochę taki wyrzucony z tego, stwierdziłem, co? Jakieś duchy gadające? I już się bałem, że znowu skręcą w ten niebezpieczny zakręt, którym jest, wiecie, technologiczne rozszczepienie ciała powodujące międzywymiarowe przejście, które coś tam... Ale po, doszło do, do rozmowy pomiędzy tymi duchami i padło jedno kluczowe słowo, które znowu absolutnie wciągnęło mnie z powrotem. A tym słowem było Darkhold. Dla osób, które nie są tak zaznajomione z komiksami Marvela, może w skrócie powiem, czym Darkhold jest i dlaczego tak bardzo ekscytuje mnie to, że nazwa tej księgi padła i to dlaczego może być ona jakimś kluczowym elementem tego sezonu. Otóż Darkhold jest bardzo ważnym artefaktem w świecie Marvela. Wiecie, S H I E L D do tej pory dostawało takie okruszki, jakieś tam postacie z lat siedemdziesiątych, które pojawiły się w dwóch komiksach i, i do widzenia. Oczywiście poza pewnymi wyjątkami. I tak, pojawił się na przykład Lash, którego spieprzyli kompletnie w poprzednim sezonie, dlatego z Darkholdem może być podobnie. Ale jednak jest już to pewien krok w górę. No wiadomo, dostali Ghost Ridera, to nie jest mała postać, to jest dosyć konkretna postać. No a teraz jest ten artefakt. To jest taki, wiecie, mistyczny odpowiednik, nie wiem, kamienia nieskończoności, dosłownie na tym poziomie, nie rękawicy, nie przesadzajmy, a, ale, ale kamienia nieskończoności, czyli jednak coś dosyć już istotnego, coś ważnego, tylko że tutaj wchodzimy w nie ten kosmiczny element, a bardziej mistyczny. Darkhold jest księgą takiej czarnej magii, bardzo powiązaną z tak, tak zwanymi ktonicznymi bytami. Jeżeli ktoś lubi to, co tworzył Lovecraft, to powinien kojarzyć, o co chodzi. Wiecie, Zew Cthulhu i te sprawy. W Marvelu również te byty zostały zaadaptowane. I mamy oczywiście Ktona czy Cthuna, jak ta jak ten byt się nazywa, lub jeden z głównych przeciwników Doktora Strange'a to Shuma-Gorath, wielki pożeracz. I wszystkie te byty mają taki nieokreślony kształt. Generalnie, wiecie, dużo macek, ale, ale to są jakieś, wiecie, paszcze, jakieś, jakieś takie nie, nie, nieokreślone byty, dokładnie czym one są. Darkhold przewijał się w całej masie historii, zawsze ktoś chciał położyć łapy na tej księdze. Księga była kilkukrotnie palona i oczywiście niewiele to dawało. W Marvel Now na przykład nieprzyjemne przygody miał z nią Daredevil, a w tej chwili wpadła w łapy Carnage'a, który za jej pomocą chce zyskać niewiarygodną moc. Już w tej chwili uodpornił się tam na Sonikę i ogień, jest dużo potężniejszy, wzmocnił swojego symbionta mistycznie. Więc jakby ten, ten artefakt cały czas się gdzieś przewija, on cały czas pełni jakąś ważną rolę w uniwersum Marvela i dlatego jest to dla mnie tak ekscytujące, że on faktycznie pojawił się w serialu. I teraz oczywiście znowu, tak jak mówiłem o różnych drogach, które może obrać ten serial, tak jak z L M D w poprzednim odcinku i złą sztuczną inteligencją lub ciekawym wątkiem tworzenia pierwszych e, tych sztucznych sobowtórów, tak tutaj mamy dwie, dwie ścieżki, które widzę. Jedna księga sama w sobie jest, wiecie, źródłem supermocy, walczymy o nią, oczywiście jest ona zła i trzeba się od niej trzymać daleka, ale niektórzy chcą ją zdobyć i jak ją zdobędą, osiągną wielką moc, trzeba to powstrzymać. To jest dosyć nudne, sztampowe, a jeszcze gorzej by było, gdyby okazało się, że dzięki niej można przyzwać wielkiego, złego demona. No to byłaby dosłownie powtórka z rozgrywki z poprzedniego sezonu, gdzie był wielki, zły Inhuman na planecie, który był nawet interesujący do momentu, kiedy go faktycznie przyzwano, bo jak już przeszedł na naszą stronę, to zasypiało się przy tym serialu. Hive był beznadziejnie po prostu stworzony. Więc akurat tą ścieżkę, mam nadzieję, tro-, trochę jednak zrezygnują z czegoś takiego. Co byłoby dużo ciekaw-, ciekawsze, to właśnie wplecenie tych bytów ktonicznych, ale nie bezpośrednio, nie przez ej, pokażmy te macki, jak oni z nimi walczą. Cała, cała ta, cała ta proza Lovecrafta, cały ten klimat jest dużo ciekawszy, ponieważ ci to są niewidzialni władcy, ukryci lordowie, maj, nie mają całą ma-, masę na-, nazw te byty, ale właśnie naj-, najlepsze jest to, że oni budzą tak wielką grozę, ponieważ tak naprawdę nigdy ich nie widzimy. Jest zawsze powiedziane, że jeżeli oni faktycznie znaleźliby fizyczne wejście na nasz plan egzystencji, to mielibyśmy przewalone, to byłby generalnie dla nas koniec. Dlatego nigdy nie widzimy bezpośrednich walk z tymi bytami, wiecie, tutaj, już teraz, tylko raczej wiemy, że oni gdzieś tam są, że jakoś pociągają za sznurki, że szeptają do nas. Bardzo często wywołując szaleństwo i tu właśnie chciałbym się odnieść do e, tych, tego całego, tej fali strachu, która przetacza się przez, w tym wypadku gangsterów, ten gangster, który krzyczał, to jest wszędzie, to jest wszędzie, waląc głową w ścianę. To tak kojarzy się z tymi podszeptami właśnie tych ktonicznych bogów, które doprowadzają śmiertelnika do szaleństwa, przez to, że są wszechobecne, wywołują koszmary. Cthulhu jest przecież władcą snów, który, który właśnie jest tym śniącym, który też wchodzi w twoje sny. I to wszystko się tak ładnie składa, więc jeżeli przez cały sezon czułbym tą grozę, ale nie pokazywaliby mi jej w twarz, bo to właśnie zepsuło Hive'a. Kiedy on się pojawił bezpośrednio, kompletnie stracił ten cały element grozy, natomiast tak długo jak to będzie byłoby gdzieś w świecie, w tle, gdzieś tylko mowa o tym, że gdzieś są ci niewidzialni władcy, że oni szeptają do nas, ale ostateczna walka, nawet kulminacja sezonu polegałaby na tym, że gdzieś jest portal, który mógłby takie, coś takiego tu przyciągnąć, ale oczywiście byłby zamknięty. Tak sezon by się skończył, agenci muszą wygrać, ale to by nigdy tu nie przelazło, to dałoby jeszcze więcej tego efektu właśnie, tego, tej grozy, że oni tam dalej są, nie że zostali pokonani, nie Hive, który został, wiecie, wysadzony w kosmosie, tylko, tylko ten, ta groza, która gdzieś zawsze się będzie czaić i, i to uwielbiam. Także mam nadzieję, że coś takiego zrobią. Ja wiem, że to musi być dokładnie w ten sposób, jak powiedziałem, ale mam nadzieję, że skoro już Darkhold się pojawił, to jakieś nawiązanie do tego będzie. I tutaj warto przejść od Darkholda w takim razie do motywu Ghost Ridera. Mam pewne dobre oczekiwania, ponieważ e, mówiłem o tym, że nie chciałbym banału z Duchem Zemsty, z Zaratosem, z, z tą całą mitologią, wiecie, chodzi tylko i krzyczy zemsta, gincie grzesznicy. I ten odcinek trochę mi jakby pomógł w wierze w tego Ghost Ridera. Nie musi być to identyczna postać jak z komiksu, jak mówiłem, ale już widzę pewne oznaki, że nie będzie to ten tępy Ghost Rider z filmów. Po pierwsze, Robbie Reyes wyraźnie daje do zrozumienia, że absolutnie panuje nad sobą, kiedy jest Ghost Riderem. Ogromny plus, to zawsze lubiłem w Riderach, którzy, którzy mieli kontrolę nad sobą. I jasne, mieli pewne zapędy do, wiecie, wymierzania osądów swoich, ale jednak to był Johnny Blaze, to był Robbie Reyes, no Catch może trochę inaczej, ale mniejsza o to. I to mi się już bardzo podoba. Jasne, jako Ghost Rider dalej nie mówi, więc jeszcze wolałbym, żeby gdzieś ten głos się dobywał, ale póki co jest okej. No i oczywiście motyw z wujkiem. Kiedy Daisy wspomniała o wujku, którego odbierał, kiedy był w podstawówce, a potem cała ta sprawa, wiecie, z laboratorium, z, z tym, żeby doszło do, do wybuchu powiązanego z Darkholdem, z tym, że jest ktoś, kto oszukał, zdradził tych naukowców i przez to skończyli w takim stanie i ta osoba jest powiązana z Robim Reyesem, no to wszystko daje mi dużo nadziei, że Eli Morrow, bo tak się nazywa komiksowy wujek e, Robiego Reyesa, który jest kluczową postacią dla, dla, dla całej tej fabuły, tego ducha zemsty, duch zemsty, który e, współpracuje z Robim. I czuję, że, że to zrobią, nie może nie bezpośrednio w tej formie, ale ja nie potrzebuję bezpośredniej adaptacji. Ale tak długo jak pewne takie kluczowe elementy w jakiś sposób zaadaptują, będę zadowolony. Jeśli chodzi o resztę, no to oczywiście ostatni wątek, warto wspomnieć o nowym dyrektorze S H I E L D i tu również zaleta. Pierwszy, se, pierwszy odcinek pokazywał go raczej, wiecie, nie pokazywał go bezpośrednio, ale w rozmowach agentów raczej jako jakiegoś bufona, postać, której generalnie nie da się lubić, jakiegoś gościa, który wszystkich irytuje swoim tutaj dowodzeniem. Tutaj on został przedstawiony jako postać wielowymiarowa bardziej, gościa, który ma swoje cele, które, które można szanować, które można lubić. Jasne, ukrywa trochę przed Coulsonem, ale znowu ma ku temu też dobry powód, więc Póki co mi się to podobało, aczkolwiek jeden minus. Nie do końca jestem fanem tego, że jest Inhumanem, może dlatego, że mam po prostu alergię na Inhumans po trzecim sezonie, może to dlatego, może nie byłoby w tym nic złego, może gdybym oglądał to po drugim sezonie nie miałbym nic przeciwko. Ale nawet jeżeli jest Inhumanem, trochę za bardzo sztampowo poszli, że skoro jest Inhumanem, to jest super wytrzymały i super silny. To jest takie najbardziej banalna moc, jaką można dać, wiecie, najbardziej banalna sprawa, jaką można stworzyć. Gdyby mógł robił chociaż coś odrobinę innego, coś, coś delikatnie innego, inna... Może wypadłoby to lepiej, no ale to jest takie może jeszcze, wiecie, czepie, czepialstwo powiedzmy. Poza tym, tak jak mówię, odcinek w miarę solidny, nie jakiś powalający na nogi, ale dający fundamenty, które póki co będę wierzył, że zostaną dobrze rozbudowane, a nie jak laszczy Hive z poprzedniego sezonu. Więc cóż, będę śledził to dalej. Podzielcie się swoimi uwagami. Do następnego razu. Cześć!